TOPKA, czyli 16 najlepszych klipów w tym tygodniu. W każdą niedzielę o 12:00 tylko w MIXTAPE TV. Miejsce trzecie.
Ten dis to fakt ci jest. Peace, ja robię rap, gdy ty śpisz, ziom. Ej, bum, ksz, a, tu, tu, ej, peace, yo. Do towarzystwa, z towarzystwa.
Miejsce drugie.
Wypłacane listwy, to 3 dekady w branży, ja wciąż na nią krzywo patrzę. Trochę wzrok się pogorszył, to przez obcinanie lasek. To żaden skok na kasę, raczej kwintesencja stylu.
Miejsce pierwsze.
To dla podwórek, bang bang i w ogóle. Mamy rymy chropowate i ponure. Kto to czuje, ten podnosi łapy w górę. Wiem, że wielu ciągle robi.
TOPKA, czyli 16 najlepszych klipów w tym tygodniu. Wy głosujecie, wy wybieracie. Od ostatniego 16 aż do pierwszego miejsca. Wbijajcie na mixtapetv.pl, wybierajcie najlepsze numery, a całe zestawienie zobaczycie w topce. W każdą niedzielę o 12:00 tylko w MIXTAPE TV.